Jak widać, nawet w Afryce są godziny szczytu i zdarzają się korki. Okazuje się, że w tym hotelu jest basen na zewnątrz, dlatego wyszedłem sobie chwilkę na powietrze. Nie chcę tam chodzić po ulicach, ponieważ to, no, nie podoba mi się tam zwyczajnie, jest za duży chaos, nie chcę mieć jakichś tam kłopotów, dlatego że dla mnie najważniejsza jest praca i nie mogę, nie mogę ryzykować tego, że nie, ktoś mnie pobije, ktoś mnie napadnie i w związku z tym potem będę miał kłopoty w pracy. Nie będę ryzykował, przyjechałem tutaj nie na odpoczynek, tylko właśnie żeby pracować, dlatego wolę posiedzieć sobie w pokoju e, i tam zwyczajnie przeczekać. Ale tutaj właśnie pokażę wam, to jest ogrodzone wszystko takim wysokim płotem, więc tutaj ludzie z zewnątrz nie mają dostępu. I pokażę ten basenik, jak wygląda. No przyznam, że mam ochotę wskoczyć, kurczę, tylko nie mam kąpielówek ani ręcznika, ale może coś wymyślę. Kurczę, zdążyłem włączyć kamerę i zobaczcie, co, co zobaczyłem. Patrzcie. Jaka jaszczurka śliczna. Udało mi się w końcu wyciągnąć pieniądze z bankomatu, bardzo długa historia. Ta wygląda dziesięć tysięcy, nawet nie wiem, co to za waluta jest. Zamówiłem sobie lokalne piwo, jakąś kanapkę. Ja piję piwo, ponieważ najlepiej gasi pragnienie. Jak wypiję jakąś Coca-Colę albo Sprite'a, za chwilkę pić będzie mi się chciało. Ta wygląda pięć tysięcy tej ich waluty. A te już metalowe monety to są setki. O dobra, wołają mnie po kurczaka, momencik. Kurczaka to za dużo powiedziane, to jest kanapka taka wysuszona z kurczakiem. Ale jestem taki głodny, że zjadłem konia z kopyta. Jeszcze tą setkę pokażę. Jeżeli was interesuje, jak smakuje takie piwo, to przyznam, że tak samo jak polskie piwa. No może troszkę mniej gazowane, o ponad pięć procent ma nieco. I naprawdę bardzo podobnie, nie wiem, jak Bosman, czy tam, może nie jak tyskie, ale jak... Dobra, nieważne, ale naprawdę podobnie do polskich czy tam amerykańskich piw. No tak, zwykle w krajach trzeciego świata trzeba było minąć dwadzieścia pięć bramek, zanim doszedłem do tego, do, do bramki tej od samolotu. Naprawdę te security, security tutaj jest śmieszne, dlatego że co chwilę nas sprawdzają, ale sprawdzają nas beznadziejnie. Dobra, kończę, bo widzę, że się nikomu to nie podoba, że nagrywam tutaj. Do usłyszenia za chwilę. No jestem w końcu w samolocie. E, troszkę irytujące, ponieważ każdy komunikat powtarzany jest trzykrotnie. E, po, po turecku, ponieważ to ture-, tureckie linie lotnicze, po francusku, gdyż jesteśmy na terytorium francuskojęzycznym i po angielsku, jako że to jest międzynarodowy język.
Irytujące cholernie. Dobra, kończę, bo naprawdę strasznie dziwnie się ludzie na mnie patrzą, jakby takie małe kamerki w życiu nie widzieli. Do zobaczenia w Turcji, hejka. No witajcie, dotarliśmy do Istambułu. Jesteśmy teraz na, na lotnisku. I za chwilkę będziemy, znaczy za chwilkę, bodajże za dwie godziny mam samolot do tego, do, do stolicy Turcji, czyli do Berlina. <laughs> Ja się zawsze śmieję, że stolicą Turcji jest Berlin, dlatego że w Berlinie jest chyba teraz więcej Turków, aniżeli Niemców. Eee, jestem taki zmęczony, taki przymulony, że za bardzo, za dużo nie będę gadał. Dodatkowo możecie usłyszeć, że mówię przez nos, dlatego że mam znowu kłopoty z moim nieszczęsnym nosem, a po, właśnie po locie samolotem, zwłaszcza gdy się chwilkę prześpię, to jest jakaś kumulacja, normalnie bym w totka wygrał, albo przegrał. O, kamerka. Dobra, idę teraz szukać mojej bramki. Nie ma jeszcze, na bilecie nie mam napisanego, no nie jest napisane, z której bramki odlatuję. A dobra, język mi się plącze, wyłączam na razie, <laughs> hejka. Ale to wam muszę pokazać, zobaczcie, tam jest naprawdę ogromna kolejka, jeżeli chodzi o ten, o, o kontrolę paszportową, prawda? Zobaczcie, bardzo duża kolejka, jest naprawdę długa. A tutaj jest zupełnie pusto. A zobaczcie, ile osób tam czeka. Ja nie wiem, czy będzie w, w kamerze ich widać, ale tam czeka spokojnie około sześciu czy tam ośmiu e, tych, e, nie, tych funkcjonariuszy. I nie ma nikogo. A tutaj też jest około ośmiu. O teraz dobra, dopiero ktoś zmądrzał i zaczyna tych ludzi tam przekierowywać. Tylko zobaczcie, ile tam się ludzi zdążyło nazbierać. Czasami wydaje mi się, że ludzie mózgu nie używają na tych lotniskach. Mam na myśli obsługę. Zamówiłem sobie tutaj na lotnisku jedzenie, to miało być kurczak curry. I zobaczcie, jakiej wielkości jest to coś, co zamówiłem. To kosztuje bodajże piętnaście euro. I zobaczcie. Mm. To nawet appetizer w tym w Stanach Zjednoczonych ma większy, jest większy, aniżeli to dziadostwo. Jak się ten lokal nazywa? Greenport. Nie polecam, shit. Szajse. Mm. Teraz wam coś pokażę. Na sklepiki miejsce zawsze się znajdzie, ale żeby ludzie mieli gdzie odpocząć, to już nie bardzo. I zobaczcie, do jakiej sytuacji dochodzi. A dookoła mnóstwo sklepów. Na takie rzeczy są mniej, zawsze znajdzie się miejsce. Sorki, jestem po piwie, mam słabą głowę, <laughs> dlatego mi się troszkę język plącze.
Panie pilocie, ma pan dziurę w samolocie. <laughs> Hello. Jesteśmy już w Berlinie i przyznam, że jak na stolicę najbogatszego kraju w Europie, to strasznie biedne mają to lotnisko. Mam na myśli Tegel, Tegel. A oprócz Tegel jeszcze jest Schönefeld i oba te lotniska są naprawdę przykre. I wiem, że mają w planach, znaczy w planach, budują jakieś duże lotnisko, ale budują i budują, coś wybudować nie mogą. I mam nadzieję, że czeka na mnie kierowca z karteczką, ale się przekonamy za chwilkę. Po godzinie oczekiwania na bagaż okazało się, że banda tureckich idiotów zgubiła znowu mój bagaż. Naprawdę, już nie pamiętam, kiedy byłem na takiej dalszej podróży, żeby mojego bagażu nie zgubili. Teraz idę na inny terminal, bo tam podobno jest bagaż claim. Czy tam będę reklamował, że, że zgubili. Dziękuję wam bardzo za wspólną wyprawę i niebawem nakręcę taki filmik, w którym dokładnie opowiem o tym, co tam, co tam przeżyłem. Bo te nagrania z kamerki to wiadomo, tam głośno, jakiś szum, a porządnie się wypowiem, to dowiecie się czegoś ciekawego o, te, o tej Afryce. I już jestem w, Kato-, już w Katowicach, Boże, <laughs> jestem już w Szczecinie z Agnieszką i poszliśmy sobie coś zjeść, bo umieram z głodu. E, oczywiście zgubili mój bagaż, e, dopiero będzie prawdopodobnie we wtorek, a już ręce opadają. Do zobaczenia, do usłyszenia, hejka.